Wędrówki Szyszkowego Dziadka. Autorstwa Marii Kędziorzyny, czyta Nasturcja Toruj. Rozdział 9. Wędrówka do Hanusi. Szyszkowy dziadek czuł się bardzo źle. Było chłodno i bardzo nudno. Po wyrębie latały ze świstem zimne wiatry. Słońce często chowało się za kołtuniaste chmury, a jeżeli świeciło, było blade i smutne. Stara sosna mruczała rozszumiałym głosem jakieś żałosne pieśni, a wielki modrzew sypał złotymi igłami i stawał się nagi i szary. Konik polny umilkł. Żaby przestały kumkać w wodach jeziora. Pszczoły nie brzęczały już ponad wyrębem. Wszystko gdzieś się pochowało, zniknęło zupełnie. Szyszkowy dziadek zagrzebywał się w warstwie złotych igieł modrzewiowych, które leżały na ziemi, ale i tak było mu chłodno. Nie miał z kim rozmawiać ani zawierać nowych znajomości. Nudził się. Był smutny. Już przestał się spodziewać małej Hanusi. Zimno, poziomek nie ma. Po cóż by przyszła? Chyba tylko do szyszkowego dziadka, aby się wreszcie dowiedzieć tego, o co pytała w gorące letnie popołudnie. A może wyjść naprzeciw? Szyszkowy dziadek ożywił się. Tak, wyjdzie naprzeciw. Ale z której strony Hanusia mogłaby nadejść? Od strony jeziora nie, jakżeby przeszła przez wodę, więc tylko od strony lasu. Trzeba iść do lasu. Szyszkowy dziadek wyruszył w chłodny dzień, gdy chmury sunęły nisko ponad ziemią, a wiatr starał się je podrzeć i zrobić miejsce słońcu. I nawet udało się wiatrowi odegnać szare płachty chmur. Słońce uśmiechnęło się blado do szyszkowego dziadka. Ale gdy wchodził do lasu, słońce już zakryła ciemna chmura i na ziemię posypały się białe i zimne płatki. Krążyły w powietrzu, podobne do jętek nad jeziorem. Lecz było ich więcej, znacznie więcej, niezliczone mnóstwo. Siadały na ziemi i bieliły ją. Szyszkowy dziadek przeraził się, nie wiedział, co się dzieje. Las zmieniał się coraz bardziej. Białe płatki osiadały na mchowej czapie szyszkowego dziadka. Jeden z nich opadł mu na nos. Szyszkowy dziadek rozejrzał się za jakąś kryjówką. Pod wielką sosną leżała kupka suchych gałęzi. Tak jakby je tam ktoś poskładał. Gałęzie sosny ochraniały ją trochę przed białymi płatkami. Szyszkowy dziadek wsunął się pod gałęzie. Usiadł wygodnie na rozwidlonym patyczku, znalazł oparcie dla pleców. Poprzez gałęzie dostrzegał teraz białe płatki. Zacierały się, drgały. Szyszkowy dziadek był zmęczony i senny. Przymknął oczy, sapnął głęboko raz i drugi. Usnął.
Spał i mruczał przez sen. Wiesz, piłem mleczko z matką mrówek, podpatrzyłem go, na skrzydłach gra. Jętki nie jedzą obiadu, ta szara kula jest z drzewa i tam szerszeń mieszka, a ślimak winniczek lubi poziomki, tak jak ty. Przed żmiją trzeba uciekać, zaskroniec poluje na żaby, gapy. Silny wstrząs obudził szyszkowego dziadka. Otworzył oczy i zaraz je zamknął. Taki blask bił od białości świata. Dziwne kołysanie zaniepokoiło szyszkowego dziadka, więc otworzył oczy po raz drugi. Zobaczył nad sobą złociste słońce i niebo bardzo błękitne. Siedział jak przedtem pośród suchych gałązek, ale teraz te gałązki wraz z nim unosiły się w powietrzu niewysoko ponad ziemią. Szyszkowy dziadek zauważył przed sobą, poza gałązkami, czyjąś głowę w barankowej czapce. Po prostu jakiś chłopiec związał powrózkiem suche gałązki i niósł je na plecach. Szyszkowy dziadek poznał dużego Łukasza. Duży Łukasz zawołał: Hanuś, Hanuś, chodźże prędzej, bo mi zginiesz w lesie. Szyszkowemu dziadkowi zabiło ze wzruszenia szyszkowe serce. Obejrzał się. Zobaczył małą Hanusię, jak dreptała za Łukaszem, owinięta w wielką, grubą chustkę. Ale na główce miała tę samą czerwoną chusteczkę, co wtedy, owego gorącego dnia letniego, kiedy dojrzewały poziomki. Hanusia, mała Hanusia! Krzyknął uszczęśliwiony szyszkowy dziadek. Zsunął się z gałązek i skoczył prosto pod Hanusine nogi. Zobaczyła. Schyliła się i chwyciła go w rączki. Dziadek! Mój szyszkowy dziadek, Łukasz! Szyszkowy dziadek się znalazł! Wołała radośnie, cienkim głosikiem. Koniec rozdziału 9 i rozdział 10, ostatni. I wreszcie. I wreszcie mała Hanusia dowiedziała się. I na czym grają koniki polne, i po co mrówki dźwigają suche igły świerkowe. Nie dowiedziała się tylko, co ważki jadają na obiad, bo szyszkowy dziadek jakoś o tym nie wspomniał. Za to powiedział jej o groźnym szerszeniu i o łagodnym winniczku, o żmii i o zaskrońcu i o wszystkim, co wiedział. Opowiadał jej o tym podczas ciemnych nocy, kiedy Hanusia leżała cicho, z buzią przytuloną do poduszki. Szyszkowy dziadek siedział bliziutko i szeptał swoje historie wprost do Hanusinego uszka. Nikt nie słyszał ani się nie domyślał niczego. Ani tato, ani mama, ani nawet duży Łukasz. Wszyscy myśleli, że Hanusia śpi. A gdy rano wstawali, Hanusia uradowana powtarzała dziadkowe historie. O świetlikowej żonie, albo o jętkach, które nikt nigdy nie jedzą, albo o żabach gapach. Wtedy starsi kiwali głowami, uśmiechali się i mówili, to ci się tylko śniło. I nie wierzyli, że to wszystko opowiadał Hanusi szyszkowy dziadek.
Dziękuję za uwagę. Nagranie audiobooka Wędrówki Szyszkowego Dziadka było możliwe dzięki stypendium Kultura w sieci Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dziękuję za wysłuchanie.